Kilka słów o mnie w takim ekspresowym skrócie. Pracuję w modzie już od dobrych kilku lat. Ci, co mnie znają, to wiedzą, że swoją karierę zaczynałam w Nowym Jorku. Tam uczyłam się liczyć. Później, tworząc fashionbiznes.pl, uczyłam innych, jak liczyć. Później, tworząc Akademię Prawa i Biznesu Mody na Łazarskim, zaczęłam uczyć tylko tych, którzy <laughs> chcieli się uczyć. A finalnie teraz od roku wprowadzam skandynawski marketplace na polski rynek, gdzie z powrotem wróciłam do tego momentu, gdzie też uczę się i ja. Chciałabym tak naprawdę Wam powiedzieć o tym, co dziś się dzieje w modzie, jakie następują zmiany i właściwie w którym to kierunku to wszystko zmierza. Ale zacznę od tego oryginalnego modelu, który w Polsce nie jest specjalnie praktykowany, czyli od tak zwanego B2B, czyli e-wholesale'u. I wychodzimy tutaj z miejsca brandu, który tak naprawdę to brand decyduje o tym, gdzie chce być, jak chce dystrybuować, jak się chce komunikować i co tworzy i dla kogo tworzy. Następnie tenże brand kolekcję przedstawia kupcom, którzy kontraktują ją i brand ma kilka miesięcy na wyprodukowanie kolekcji. Taże kolekcja zakupiona przez wspomnianych kupców trafia do multibrandów. I oryginalnymi multibrandami, które są na rynku od kilkudziesięciu lat, to są butiki stacjonarne. Mogą to być sneaker story, może to być Vitkac. Do tego kociołka dołączyło Zalando, które jest online'owym multibrandem i do tego case'u wrócimy, bo dziś stanowi nieodłączny element sprzedażowy. Mamy w końcu własne kanały, które brandy coraz częściej, własne kanały sprzedażowe, które brandy coraz częściej rozwijają z o wiele większą intensywnością. I gdzieś w tym całym obrazku też w Polsce mamy projektantów. No i właściwie co się dzieje dziś? Dziś ten model jest całkowicie zaburzony z kilku względów. Przede wszystkim zmienia się sposób, w jaki kupujemy. Ruch w galeriach handlowych maleje i to znacznie. W Polsce w ubiegłym roku było ponad 7 milionów klientów w galeriach handlowych mniej niż w roku poprzednim. Oczywiście w tym roku ta liczba może nawet się podwoić, chociażby ze względu na niehandlowe niedziele. Ale tutaj też e-commerce ma swoją rolę i nie bez przyczyny do galerii handlowej wybieramy się coraz rzadziej. Również stacjonarne sklepy multibrandowe bankrutują. Mam takie przypadki, czy w Miinto mamy takie przypadki każdego tygodnia, gdzie przychodzą do nas butiki, które można było uratować sprzedażą w online, ale już na pewne procesy było po prostu za późno. Przykładem takiego spektakularnego bankructwa jest paryskie Colette, o którym chyba słyszał absolutnie każdy. Wydawałoby się, że dystrybucja, która miała miejsce kiedyś, która robiła robotę, dziś kompletnie nie zdaje roli z kilku powodów. Ten shift właśnie sprzedażowy do online'u sprawia, że multibrandy nie są w stanie tak szybko do tego, nie są w stanie z taką szybką, nie są w stanie tak szybko wskoczyć w online, jak potrafi to Zalando, a też brakuje im na to po prostu finansów. Dobry multibrand jest w stanie rocznie wygenerować zysk na poziomie od 3 do 5%. Czyli możecie sobie wyobrazić, jaką skalę biznesu musi zrobić butik, ażeby móc w ogóle się utrzymać na rynku. Czyli czym miałoby być takie 3-5% biznesu rocznie, ażeby móc z tego się utrzymać. Więc co się zaczęło dziać? To na pewno zaczęło też burzyć politykę dla brandów, bo jeżeli multibrandy, czyli głównie kupcy, zaczynają bankrutować, to właściwie dlaczego tak się dzieje i co brand ma wówczas zrobić? Wspomniałam już Wam o tym kanale Direct, czyli wiele marek postanowiło zbudować własny online i tam generować jak najwięcej ruchu, no bo oszczędza na prowizji. Niemniej jednak no to nie jest też takie proste. To po pierwsze kosztuje gigantyczne pieniądze, po drugie też na to trzeba mieć pomysł. I tak się składa, że wiele brandów, chociażby streetwearowych, czy tutaj pokazany Adidas, czy na tym obrazku Off-White, część marek naprawdę potrafi zrobić to dobrze. Cała reszta niestety gdzieś tam troszkę dłubie, że tak powiem. Więc Te monobrandowe sklepy coraz częściej przypominają dawne multibrandy, które sobie na rynku radzą coraz gorzej. I teraz co się dzieje dalej w e-commerce? To są globalne liczby ze Statisty. Możecie zaobserwować, jak zwiększa się tutaj wykres. Nie wiem, czy jesteście zaznajomieni z taką formułą jak CAGR, czyli wzrost sprzedaży na przestrzeni lat. CAGR w modzie wynosi w tym momencie od kilkunastu do kilkudziesięciu procent rocznie, co też pokazuje trendy, jak chętnie kupujemy. Co to oznacza? Czyli co? Przenosimy się do online'u. Multibrandy, oryginalne butiki zastępuje Zalando i no można było powiedzieć, no tylko się cieszyć, tak? A okazuje się, że nie do końca. Zalando oprócz tego, że ja nie jestem akurat zwolennikiem Zalando, ale dlatego, że widzę, co też się dzieje na rynku i co Zalando zrobiło z wieloma brandami. Wielu projektantów, również polskich, mamy takich kilku, bardzo się cieszy z tego faktu, że weszło na Zalando, a tak naprawdę to może być początek końca ich biznesu, ponieważ Zalando kontraktuje spore ilości. Co to oznacza? Zalando kontraktując duże ilości, wrzucając je do swojej gigantycznej platformy, na której jest, podejrzewam, z kilka milionów produktów, już po 8 tygodniach przecenia daną rzecz o 20%. W kolejnych 2 tygodniach o kolejne 10%. Oznacza to, że wy jako marka, powiedzmy, że jesteście marką, nie jesteście w stanie konkurować ceną z Zalando. I teraz kto ma więcej? Zalando ma więcej know-howu, Zalando ma więcej pieniędzy, Zalando ma większy zespół, Zalando ma procesy i Zalando ma wasz produkt. I jeszcze że Zalando rządzi w Google, bo wyskoczy pierwszy. Więc tak naprawdę można byłoby sobie pomyśleć, okej, no dobrze, no ale Zalando kupił kolekcję w wholesale'u, no ale teraz każdy sobie powinien odpowiedzieć na pytanie, czy jaką ilość musicie sprzedać rocznie, żeby się utrzymać, bo oczywiście z waszego na pewno ucierpi na tym wasz własny kanał. I teże zmiany zaczęły zauważać też gigantyczne marki. I tak na przykład rozmawiając z PVH grupą, która ma Calvina Kleina czy Tommy'ego Hilfigera, teże grupy czy teże marki zaczynają zauważać ten proceder i mówić, ok, dobra, to teraz musimy wziąć kilka kroków do tyłu i czy my aby na pewno chcemy zapodawać tyle towaru dla Zalando, bo Zalando właściwie to już kupił nas. On nie kupił nas fizycznie, on ma po prostu nasz towar i kupił nas w sieci, gdzieś rządzi tym i powolutku zaczyna zabijać nasz biznes. Więc ile my możemy tego towaru sprzedać dla Zalando, ażeby on nie zaburzył naszego rytmu.
Stąd wiele działań właśnie tych, o których wspomniałam, czyli własna sprzedaż, pomoc butikom w przetrwaniu, czy też jeżeli chodzi o tutaj marketplace'y, no to na pewno część brandów zaczyna coraz więcej inwestować w marketplace'y, bo ma kontrolę nad sprzedażą w sieci. No, w marketplace'ach jest tak, tylko szybko przypomnę, że marketplace nie posiada waszego towaru fizycznie, zapodaje tylko to, co tak zwany product feed od was jest w stanie do nich wrzucić do sieci. Czyli to jest wirtualny towar, który jest gdzieś zapożyczany z waszego sklepu. Oznacza to, że na koniec dnia to wy decydujecie o tym, ile jesteście w stanie wrzucić do kolejnego kanału sprzedaży. No i co się zaczęło dziać dalej? No Zalando oczywiście tutaj mamy problemy z logistyką, ten shipping i wychowanie sobie generacji, która zwraca na potęgę. Koszty logistyki wcale nie maleją, wręcz przeciwnie. No, to nie bez powodu sprawiło, że gdzieś tam Zalando zaczyna zmieniać swoją politykę. Ale wcale to w liczbach wygląda nadal dobrze, przynajmniej dla Zalando, bo dziś zostały ogłoszone wyniki sprzedażowe tegoż sklepu za rok 2018, w którym to obroty wzrosły o 25%. No, gigantyczna cyfra i teraz należałoby zadać sobie pytanie, czy aby na pewno to jest taki pozytywny wynik. Wróćmy do tego wykresu, który pokazałam Wam na początku. I teraz wrócę do tego tematu, gdybyście Wy byli projektantami. Jakie są Wasze opcje w online? Są oczywiście concept story, które pożyczają, ale nigdy nie kupują. Są marketplace'y i możecie bazować tutaj na własnych kanałach sprzedaży. No i teraz, co się najbardziej opłaca? Jakby pokazałam Wam case Zalando, który ma wszelkie możliwe zasoby na to, żeby sprzedać i to sprzedać skutecznie. I czy jesteście w stanie rywalizować z takim gigantem? Biorąc pod uwagę swoje zasoby. I tutaj czy jest szansa na to, ażeby w ogóle osiągnąć sukces i ile potrzebujemy sprzedać, ażeby dowieść ten wynik na koniec roku i też utrzymać markę.
Ja uważam, że należałoby się skupić na tym, co się potrafi najlepiej i nie próbować robić wszystkiego jednocześnie. W związku z tym, że w Polsce multibrandów jako takich nie ma, już na pewno takich, które kupywałyby kolekcje od polskich projektantów, jest bardzo, bardzo, bardzo niewiele, więc concept story są jedynym fizycznym, takim stacjonarnym sklepem, w którym klient może dotknąć danej rzeczy. Należałoby lokować produkt w marketplace'ach, ale też starać się gdzieś tam budować pozycję marki we własnych kanałach. No i teraz w ogóle jakie mamy opcje tychże marketplace'ów? Czy to w ogóle się opłaca i czy warto w to wchodzić? Mamy globalne marketplace'y takie jak Farfetch, który funkcjonuje tylko i wyłącznie w segmencie luksusowym. Farfetch buduje swój biznes na mniej więcej 600 butikach. Jest wspomniane przeze mnie Miinto, jest ASOS, jest Amazon, eBay. Lokalne, czyli polskie, mamy jeszcze Showroom, Allegro, Złote Wyprzedaże i Empik, który radzi sobie coraz lepiej. No ale dobrze, no więc czy aby na pewno chcemy sprzedawać modę w tych wszystkich kanałach, w których to się opłaca, w których nie. I czy w ogóle, no bo najczęściej słyszę też taką, najczęstszym argumentem jest to, że nie chcemy dzielić się prowizją. Jak pomyślę sobie o Zalando, który płaci 30% wartości produktu w wholesale'u i właściwie ma 70% do tego, żeby dalej zrobić z ceną waszego produktu, co sobie życzy, to podzielenie się prowizją kilkunastu czy tam, nie wiem, kilku, 20, 20 paru procent z marketplace'em wydaje się zupełnie niczym w porównaniu z tym, jakby należałoby sprzedać kolekcję w wholesale'u. Więc liczbowo absolutnie tutaj to się sprawdza. W marketplace'ach, tak jak powiedziałam wcześniej, to wy zarządzacie towarem. Wy dajecie marketplace'owi tyle towaru, ile chcecie, ile macie i decydujecie o tym, w który kanał sprzedaży chcecie włożyć daną ilość i jak chcecie się pozycjonować, bo w zależności od tego, jaka jest cena produktu, jak wygląda, jak chcecie się komunikować, no to tutaj wybieracie odpowiedni kanał sprzedaży. Na Farfetch dostanie się graniczy z cudem i kosztuje, sprzedaż na Farfetchu kosztuje w granicach 35%, taka jest prowizja. Na Miinto prowizja wynosi około 20%, ASOS podobnie, Amazon, eBay w granicach od 11 do 15%, ale Amazon, eBay, no wiadomo, to jest taki duży kociołek jak nasz polski Allegro i nie wszyscy chcą się pokazywać na tego typu platformach, bo uważają, że być może rujnuje to gdzieś ich wizerunek.
Złote Wyprzedaże, Empik podobnie. To są sklepy, w których można znaleźć wszystko, niekoniecznie tylko modę. I teraz, jeżeli chodzi o w ogóle zagranicę, ja otrzymuję, i to jest coś, czego ja też się nauczyłam na przestrzeni ostatnich miesięcy, jest mnóstwo, mnóstwo, mnóstwo osób, które myślą sobie, że dobrze, spróbujmy wyjść za granicę. Zagranica wydaje się takim dużym rynkiem i na pewno tam się nam powiedzie, bo jakby zagraniczny portfel klienta jest o wiele bardziej, jest większy aniżeli polskiego klienta. W związku z tym próbujemy uderzyć za granicę. Więc spróbowaliśmy, jakby wypróbowałam ten case na kilkudziesięciu przypadkach i wiem, że bez jakiegoś zaangażowania PR-owo-marketingowego marki, projektanta, powodzenie jest praktycznie znikome. Wynika to z kilku względów. Pamiętajmy o tym, że każdy rynek ma swoich ulubieńców i tak jak ja pracuję ze Skandynawami, skandynawski rynek, szwedzki, duński czy norweski, każdy z nich jest bardzo charakterystyczny i ma swoje marki. Tak samo my w Polsce mamy swoich projektantów. I my w Polsce, tak jakbym zapytała was, czy jesteście w stanie wymienić 5 duńskich marek, to podejrzewam, że większość jednak nie byłaby w stanie tego zrobić. Tak samo Duńczyk na pewno nie będzie w stanie wymienić polskich marek. Oznacza to, że Polak nie będzie szukał skandynawskich mark w Google, który jest największym teraz driverem sprzedaży w sieci. Tak samo Duńczyk nie będzie szukał polskich marek, bo ma swoje po prostu. Więc na to należy jeszcze zwrócić uwagę. Po pierwsze, koszta wysyłki okazuje się, że są większe. Może jeszcze nie aż takie kolosalne, da się ten koszt przełknąć. Jest on w granicach 30 zł do Danii, 50-60 do Szwecji. No ale co się dzieje w momencie, kiedy przychodzi zwrot, tak? No to jesteśmy do tyłu już z kosztem wysyłki, bo za wysyłkę płaci projektant i tak jest w większości marketplace'ów, że to płaci partner, aniżeli marketplace. Chyba że płaci klient, gdzieś tam klient dorzuca jakąś część za te koszta. No ale więc biorąc pod uwagę też to, ile kosztuje projektantów pracy, ażeby zbudować rozpoznawalność brandu na polskim rynku, to weźmy pod uwagę fakt, że za granicą trzeba włożyć 2 razy tyle, nie mówiąc o finansach. Jakby finanse to w ogóle są już totalnie zabójcze, żeby móc zbudować rozpoznawalność brandu. A propos jeszcze brandu, rośnie też nam generacja. Też teraz zrealizowaliśmy z fashionbiznes projekt z Accenture, w którym zrobiliśmy badanie na generacji Z, czyli tych dwudziestolatków mniej więcej.
Jak oni kupują i co oni kupują? I okazuje się, że to już jest generacja wychowana totalnie na brandach, która jest ubrana w brandy od stóp do głów i właściwie niewiele ich więcej interesuje. Jak to się ma do sprzedaży w sieci? Oznacza to, że takie osoby specyficznie szukają danej rzeczy w sieci po marce, po prostu. Oznacza to, że każdy projektant musi włożyć mnóstwo pracy, żeby zbudować brand awareness dla swojej marki, bo inaczej nikt go nie będzie szukał, nikt go nie znajdzie w sieci, bo najmłodsza generacja, czy no może nie najmłodsza, ale młodsza generacja jest cholernie zmanierowana i raczej to się nie zmieni. Wystarczy też popatrzeć na dzieciaki, które gdzieś tam są wychowywane przez tych starszych milenialsów, gdzie malutkie dziecko ma już mini Nike na sobie, bluzę Roberta Kupisza i tak dalej, i tak dalej. To możecie sobie wyobrazić też jakby, co nam rośnie, tak? Kto nam rośnie? I tutaj absolutne tutaj takie postawienie wykrzyknika, budowanie brand awarenessu dla swojej firmy. Czy warto się podzielić prowizją? Bez względu na to, jaki to jest sklep, jaki to jest marketplace, czy to jest concept store, czy to jest multibrand, nie da się robić wszystkiego. I tak jak podejrzewam, większość z was ma jakieś doświadczenie z ustrukturyzowaną firmą, korporacją i ma swoją rolę, podobnie jest mając swoją firmę. Nie da się robić wszystkiego, bo idzie zwariować i pewne rzeczy warto oddać komuś innemu. Ja, czy to prowadząc redakcję, musiałam w pewnym momencie oddać całkowicie zarządzanie redakcji redaktor prowadzącej, bo nie byłam w stanie już kontrolować, gdzie kto, co, z kim i jak, a jeszcze gdzie w tym wszystkim byłam ja, moje uczenie się o branży, moje bywanie, gdzie to jest konieczne w naszym sektorze. Więc jeszcze w ogóle nadzorowanie i finansów, pozyskiwanie potencjalnych reklamodawców, tego się po prostu nie dało ogarnąć. Więc jedynym wyjściem było delegowanie. I uważam, że w przypadku projektantów delegowanie jest jedyną opcją. Tutaj Bogusia mówiła wcześniej o delegowaniu pewnych rzeczy jakimś zespołom IT. Nie robienie tego we własnym zakresie. Ja wiem, że IT kosztuje cholernie dużo, ale co będziecie się uczyć kodowania? Nie ma takiej opcji. No jakby tak się nie da zrobić. Więc na pewno warto oddać pewne taski osobom, które się w tym specjalizują. I nawet jeżeli Tutaj warto się podzielić prowizją, to lepiej niech zrobi ten e-commerce wam ktoś, kto się na tym zna, a jeżeli mielibyście się uczyć teraz SEO, pozycjonowania, kodowania i tak dalej, i stron internetowych i tak dalej, i tak dalej. Jeszcze tutaj podam przykład tutaj Shoplo, który w swoim portfolio ma kilka tysięcy projektantów. I myślę sobie teraz tak, kilka tysięcy projektantów to jest kilka tysięcy sklepów internetowych i teraz niech każdy z nich, i to jest tylko Shoplo, a jeszcze mamy przecież inne silniki, tak? Jest część osób, które jest na Shopify'u, jest część osób, które jest na Prestie, na WooCommerce, Magento i tak dalej, i tak dalej. A jeszcze drugie tyle ma swoje jakieś customowe rozwiązania robione przez samozwańczych programistów. I niech teraz skupmy się tylko na Shoplo, niech tylko tych kilka tysięcy projektantów próbuje ściągnąć ruch do swojego sklepu. Czy to jest w ogóle jakby, jaka jest skalowalność biznesu? Praktycznie żadna, to jest niemożliwe. Dopiero zgromadzenie tych wszystkich osób w jakimś jednym miejscu daje potencjał sprzedażowy, który po pierwsze odciąża e-commerce'owo, a po drugie daje możliwość skupienia się na tym, nad co robimy najlepiej, czy to projektowanie, czy zarządzanie, czy dystrybucja. Niektórzy są po prostu fenomenalni w sprzedaży, a mają kogoś, kto im dobrze projektuje. Więc każdy oczywiście musi sam sobie odpowiedzieć na pytanie, co mu się opłaca najbardziej. Czy wholesale, czy jednak wszystko robić we własnym zakresie i wracamy tutaj do tego kanału Direct, czy może lepiej lokować produkt w marketplace'ach, a samemu skupić się na budowaniu brand awarenessu swojej marki. Jakie rozwiązanie my na to znaleźliśmy? Coś, co się sprawdziło za granicą, coś, czego jeszcze ja w Polsce nie wprowadziłam, ale postanowiliśmy na przykład sklepom, multibrandom dać możliwość zbudowania sklepu na Miinto, czyli właśnie na przykład jak w porównaniu, jak wrócimy do tego przykładu Shoplo, gdybyśmy mieli wziąć kilka tysięcy tych podmiotów i dać im możliwość zbudowania sklepu w sklepie, ale też oczywiście to stanowi ich oddzielną jednostkę, ich oddzielną domenę i tak dalej, a żeby ściągali ruch do jednego miejsca, nagle z 6 tysięcy na przykład projektantów, którzy żyją na Shoplo, gdyby każdy z nich miał nawet ściągnąć po 1000 osób miesięcznie, nagle okazuje się, że mamy miesięczny całkiem niezły ruch, prawda? I w tym momencie na przykład duńskie butiki płacą tylko i wyłącznie 3% prowizji, bo same sobie generują też ten ruch. Wśród swoich klientów mówią, dobrze, tutaj możecie dokonać zakupu. To na przykład dla mnie to robi ogromne oszczędności, jeżeli chodzi o wydatki na Google'a, a wiadomo, że ten kosztuje krocie. Ja dostaję rachunki, więc nie mam pojęcia, jak projektanci to robią z własnej kieszeni. Zresztą ja na Fashion Biznesie też próbowałam robić.
Tutaj pozycjonowanie w Google na adsach, jeżeli chodzi o oferty pracy. Budżet mnie totalnie zjadł, więc to po prostu dla małego podmiotu to jest niemożliwe. A ten model biznesowy bardzo dobrze się sprawdza za granicą. I chodzi tutaj właśnie o generowanie ruchu i skupianie wszystkiego w jednym miejscu. I nie bez powodu mówi się, że w kupie siła. Nie wiem, czy ten model wprowadzimy do Polski, czy nie, ale też jak na przykład rozmawiamy z niektórymi multibrandami, uwierzycie lub nie, osoby, które mają na przykład taką Max Marę od 20 lat, czy całą kolekcję Armaniego, nigdy nie założyły sobie sklepu internetowego, bo to są osoby, które żyją jeszcze w tych trochę dawnych czasach. Muszą to zrobić, nie wiedzą jak. Dla nich takie rozwiązanie byłoby fenomenalne. Podsumowując, w rękach brandu i projektanta jest wszystko, bo to projektant kontroluje swoją dystrybucję i decyduje o tym, jak ona powinna wyglądać. Nie ma sensu robienia wszystkiego we własnym zakresie i choćby nie wiem, co miało się dziać, to budowanie brand awarenessu swojej marki jest jedyną drogą i przyszłością. Dziękuję.